Imię i nazwisko wyczytywane z głośników na lotnisku niesamowicie mnie bawi, zwłaszcza gdy wyczytywane jest moje. Ja to zawsze i na wszystko mam czas. Jechałam na to lotnisko dwie i pół godziny. Spałam trzy i pół. Nie bardzo jeszcze wiem, co się dzieje, ale poprzedni podcast nagrany, opublikowany, więc można było ruszać dalej. I ty wciąż wierzysz w motywację? <laughs> Za tym wszystkim stoi po prostu systematyczność. Dzień dobry w sto czterdziestym siódmym odcinku podcastu Happiness Veggie. Dziś będzie o akceptacji, odpuszczaniu i budowaniu wewnętrznego spokoju. Zakładaj kapelusz, bo tutaj trzydzieści siedem stopni i pełne słońce. Pamiętaj też, aby zasubskrybować ten kanał i wcisnąć dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. No to cała naprzód. Zabrałam wszystko. To znaczy siebie i paszport mam. Reszta już nie jest taka ważna, jak można by przypuszczać. Przynajmniej w mojej hierarchii wartości. Rzeczy są nabyte. Raz je mam, raz ich nie mam. Dziś patrzę na wszystko zupełnie inaczej. Nie przywiązuję się już do niczego i naprawdę dużo lżej mi się żyje. Zdążyłam już podczas tego mojego jestestwa tyle mieć i tyle stracić, że nawet nie daję już temu swojej uwagi. Ważne, że ja cała, zdrowa i z głową otwartą dosłownie na wszystko, a nawet więcej. Wszak przygoda, przygoda, któż wie, cóż ciekawego zdarzyć się jeszcze dziś może. Plany planami, no sam wiesz jak jest. Teoretycznie na lotnisku byłam na styk, no ale jeszcze wszystkie kontrole bezpieczeństwa, kilometry do bramki, bardzo chciałam też wykonać ważny dla mnie FaceTime i kawa. No i nagle moje imię i nazwisko wyczytywane z głośników. Nie masz pojęcia nawet, jak w tym momencie wybuchłam śmiechem. Znowu. Tak, znowu, bo zdarza mi się to dość regularnie. Także jak na kogoś czekasz razem z innymi pasażerami już w samolocie, to na taką właśnie mademoiselle jak ja. Przyspieszyłam nieco kroku w poszukiwaniu bramki numer trzydzieści sześć. O, dobra, jest. Weszłam.
Czy czułam wzrok innych na sobie? Hmm, nie przypominam sobie, żebym w ogóle się tym zajmowała. Właściwie to co mnie interesuje, jakie oni teraz mają myśli. Wpakowałam swój mały zadek, jak się okazuje, na ostatnie już miejsce, które na mnie czekało. Przy oknie. Swoją drogą port lotniczy Bangkok Don Muang pękał w szwach od ludzi. Stąd łatwo dostać się w różne zakamarki Tajlandii, ale nie tylko, bowiem obsługuje, nazwijmy to roboczo, loty krótsze. Stąd polecisz również do Singapuru, na Filipiny, do Wietnamu, Kambodży czy na przykład do Indii. Ciekawym jest, że zanim wybudowano główne obecnie lotnisko międzynarodowe, o którym zaraz krótko opowiem, to właśnie Don Muang było najważniejszym portem lotniczym. I był to prawdziwy koszmar, bowiem graniczyło z cudem obsługiwanie takiej ilości pasażerów i tylu lotów, ile potrzebuje ta część Azji. Niemniej jednak wybudowano lotnisko Bangkok Suvarnabhumi, czy jak to zwykło się mawiać po prostu Bangkok Suvarnabhumi. Czy powiesz w taki, czy w inny sposób i tak finalnie trafisz na to lotnisko, więc bez obaw. Tej budowie towarzyszyło mnóstwo opóźnień w realizacji, no i zarzuty korupcyjne, ale jak mam być szczera, znam ten świat całkiem dobrze i nie jest to dla mnie żadnym zaskoczeniem. Nawet to, że krótko po otwarciu zaczęły pękać pasy startowe. Więc tak to właśnie wygląda, jak chce się podążać na skróty. Tak czy inaczej, od tych komplikacji minęło już wiele, wiele lat. Wszystkie awarie są naprawione i teraz działa dokładnie tak, jak ma działać. Ten port lotniczy jest ogromny, ale naprawdę wyczynem byłoby się tam zgubić. Jest świetnie opisany i wszędzie dookoła jest mnóstwo urządzeń, które pomagają w orientacji. Jak powiedziałby niegdyś mój kolega Wojtek, no idioto odporne. Pomimo tego, że wielkością i obsługą lotów jak pasażerskich, tak i towarowych robi wrażenie, to gdzie mu tam do Atlanty, Pekinu czy Dubaju, które uważane są za największe lotniska na świecie. A na Chopinie wiecznie nie mogę się odnaleźć, to jest po prostu niesamowite. Wróćmy jednak na lotnisko Don Muang, na którym znajduje się obecnie. Bardzo rzadko wybieram miejsce przy oknie. Zazwyczaj wtedy, kiedy wyboru już nie ma. No i tak właśnie było tym razem. Bowiem kiedy kupowałam bilet, miejsc zostało dokładnie trzy, więc co by nie mówić, wachlarz możliwości piorunujący. Pod oknem, pod oknem lub okazja pod oknem. Hmm, no to wybrałam pod oknem.
Ach, szalona. Skończył się dobrobyt trzech miejsc dla siebie i bonusowej biznes klasy, więc następne nieco ponad godzinę będę wlepiona w okno. Wolę co prawda miejsce od alejki, bo czuję tam więcej przestrzeni. Tu jakaś taka zakleszczona jestem. Natalia, to co ma powiedzieć rosły chłop, co go tam właśnie wpakują i nóg zmieścić nie może? A co mnie to interesuje? Myślę, że i ty również. Nie raz i nie dwa słyszałeś, jak coś tam sobie pobrzęczałeś pod nosem, a tutaj nagle specjalista od spraw wszelakich, zupełnie niepytany, sypie złotymi powiedzonkami. No ale zobacz na tamtego, albo siamtego. On ma gorzej. Co to niby są za teksty? To ma pomóc? A w ogóle to kto pytał o ten komentarz? Może ja na ten przykład mam właśnie potrzebę sobie pomamrotać dla oczyszczenia. Albo nawet zupełnie bez celu. Mój kompaktowy rozmiar potrzebuje ponadprzeciętnie dużo miejsca i powietrza, jakby dla jednoosobowego tłumu. Co odczuł pewnie każdy, kto miał okazję ze mną chociaż raz w życiu rozmawiać. Sprawy wagi państwowej w Bangkoku załatwione, mój dobry duch otrzymał błogosławieństwo, więc można było ruszać dalej. Bardzo niegdyś chciałam wiedzieć, jak to jest nie przejmować się zanadto, nie dawać swojej uwagi wszystkiemu i nie bawić się w jasnowidza, a raczej czarnowidza. Głowa mi parowała. Chciałam mieć kontrolę nad każdą jedną rzeczą. To było piekielnie męczące. Czułam się wycieńczona, zanim jeszcze dobrze się obudziłam, o ile w ogóle spałam. Wciąż chciałam być trzy kroki do przodu. Żyłam świadomie lub mniej, wyznając jakąś niepisaną zasadę: im więcej wiesz, tym trudniej zrobić cię w balona. Jak się okazało, w balona taką osobę zrobić bajecznie łatwo. Wystarczy studiować ją chwilę i zobaczyć, że sama jedna desperacko próbuje robić robotę za pięćdziesiąt osób. No i następuje zwolnienie blokady. Któż pierwszy do odstrzału? No ja, bo kto by inny. Dziś do większości rzeczy podchodzę ze spokojem. Buddyzm w połączeniu ze stoicyzmem przyniósł mi w życiu same korzyści. Swojego czasu niewiele brakowało, żebym wybrała ścieżkę mniszki buddyjskiej.
Nie wiem, czy słyszałeś kiedyś taki termin jak dychotomia kontroli. Określenie ów zaczerpnięte jest właśnie ze stoicyzmu i dotyczy nie inaczej jak projektowania życia w taki sposób, aby dzielić je na sytuacje czy rzeczy, na które wpływ masz i na takie, na które wpływu nie masz. Więc kiedy włączysz uważność na siebie i otaczający cię świat, a następnie zaczniesz zadawać sobie pytania dotyczące tego, czy na daną czynność, która aktualnie powoduje u ciebie skróconą drogę do zawału, wpływ masz, czy też nie, łatwiej można rozwiązywać wiele zagadek, które w sobie nosisz. Kiedy rano wskoczyłam do taksówki, z punktu widzenia mapy czas mam bardzo dobry, ale mając świadomość tego, jak jeździ się przez Bangkok, czas mam średni, albo nawet słaby. Zupełnie inaczej planowałam tę poranną wycieczkę, ale teraz nie jest to już ważne. Wsiadłam i jedziemy. Na co teraz nie mam wpływu? Na ilość aut na drodze, na przesuwający się czas, na to, że zaraz może być jakaś katastrofa, albo lunie w ramach niespodzianki. Nic, absolutnie nic nie mogę z tym zrobić. Jakie są górnolotnie, nazwijmy to, konsekwencje tego? Nie zdążę na samolot. Czy to jakoś moją wewnętrzną pogodę zmieni? Wcale, a wcale. Kupię następny bilet, polecę w innym terminie. Jest masa rozwiązań. Po co się nad tym teraz głowić? Nie sprawdzam zegarka co piętnaście sekund. Chcę być tu, nigdzie indziej. A na co wpływ mam? Na swój nastrój, na myśli i to, jak nimi kieruję, na to, co mogę podziwiać i że wciąż ciekawym jest dla mnie ta różnorodność tego miasta, która zmierza od skrajności do skrajności. I dokładnie tak projektuję całe swoje życie. Nieustannie pytam siebie, czy mam na to wpływ, czy nie mam. A z doświadczenia wiem, że jeśli wpływu nie mam, zupełnie bezsensownym jest zamartwianie się na zapas. Zwłaszcza, że zazwyczaj sprawy wcale nie są tak beznadziejne, jak pierwotnie się zakłada. I mówi to osoba, która swojego czasu uwikłana była w pierdyliard rzeczy i tonęła w morzu piętrzących się co i rusz problemów. Dodatkowo otrzymując masę pseudo wsparcia, które brzmiało mniej więcej tak. A nie mówiłam?
Do tego blokowanie mojego numeru telefonu, żebym to ja czasem po pomoc nie zadzwoniła do osób, które oferowały mi tę pomoc wszem i wobec, kiedy to dobrobyt wylewał mi się uszami. Ciekawym jest, że właśnie wówczas dostrzegłam, jak to jest z tym oferowaniem pomocy. I w ogromnej większości okazuje się, że oferuje się ją ludziom, którzy wiadomo, że z niej nie skorzystają. Nie wiem, czy chciałam to wiedzieć, ale już to wiem. I tak też nie odzobaczę już nigdy strzelaniny, którą widziałam w jednym z najniebezpieczniejszych miejsc na świecie, w jakich kiedykolwiek byłam, gdzie ofiarą padły dwie osoby. Tak też nie cofnę tego, że uciekałam w Delhi przez okno z czegoś, co szumnie nazwano tam hotelem, lub też nie wymażę z pamięci uczucia, kiedy na środku chaosu pozbawiono mnie wszelkich dokumentów, w tym również paszportu. Tak też nie da się już nie wiedzieć tego, że ludzie mają inne definicje absolutnie wszystkiego niż mam ja. Myślę, że moja historia jest najlepszym, co mnie w życiu spotkało, bo doskonale znam każde zakamarki podążania we własną stronę. Znam zwątpienie i wiem, jak smakuje, a nade wszystko wiem, kiedy się pojawia. Wszystkie zawirowania i chęci porzucenia każdej jednej rzeczy, którą się zaczyna w pioruny. Pracując z drugim człowiekiem, kiedy on cały w euforii teraz wywaliłby swój świat do góry nogami, zawsze mówię mu spokojnie, to minie. Mówię mu też, że niebawem przyjdzie bardzo zły czas, który wystawi go na poważną próbę. Zdaję sobie sprawę z tego, że niewielu jest takich, co to rozpoczynając ma ochotę w ogóle iść. Nie, nie. Oni raczej chcą już tam być, już wiedzieć, już spijać śmietankę. Może ktoś kiedyś pokroju Muska wymyśli jakiś portal i udasz się drogą na skróty. Ale zadzieje się z tobą dokładnie nic. Tłumaczyłam to kiedyś na zasadzie zabierania siebie na drugi koniec świata. Jak nie potrafisz poradzić sobie ze sobą tutaj, to i palmy, plaża i lazurowe wody ci nie pomogą. Pierwszy tydzień będzie okej. Drugi już trochę gorzej. A później orientujesz się, że twoje cztery litery i głowa pojechały o losie z tobą. Cóż począć? Dać sobie nieograniczoną ilość czasu na naukę i wgląd w siebie.
Jak się przesrało mniej lub bardziej świadomie większą część swojego życia, to proces potrzebować będzie czasu. Wiele razy dostaję pytanie, czy nie męczy mnie to, że właściwie końca nie ma, że nie ma wersji doskonałej, finału, braw i medali. Nie, nie męczy mnie to. Mnie to ekscytuje. Męczyło mnie za to życie we własnym więzieniu, w odtwórczym systemowym działaniu, w strachu o wszystko i w zadawalaniu innych swoim kosztem. To mi odbierało życie i nie traciłam wówczas piórek. Wyrywało mi to skrzydła żywcem bez znieczulenia. To jakbym dawała siebie odzierać ze skóry i prosiła o więcej. Moje życie zbierało mnie na wymioty. Nienawidziłam patrzeć na siebie w lustrze, traciłam swoje kolory i nie byłam w stanie absolutnie nic tworzyć. A ja jestem twórcą. Bardzo zły i bardzo, jak się okazuje, potrzebny mi czas. Bo kiedy wiesz, jak to jest, gdy mrok, zupełnie inaczej patrzysz na światło. Dziś żyje mi się radośnie i w spokoju. Nie zajmuję sobie głowy zamartwianiem się. Nawet kiedy mam sporo arcyważnych spraw na wczoraj, robię to, co mogę, resztę dokończę później, a większością z tych spraw się po prostu podzielę. Nie kontroluję już wszystkich, którzy ze mną pracują. Daję im żyć, dzięki czemu robią naprawdę świetną robotę. Czasem się z czymś nie wyrobią, czasem coś pomylą, a co? Ja nie? Zaradzimy, jak przyjdzie taka potrzeba. Pisałam już do tylu różnych urzędów. Odwoływałam się od kar. Składałam nieprawdopodobnie dużo pism o przyspieszenie rozpatrzenia dosłownie wszystkiego. Patrzyłam w oczy prokuratorom. Byłam świadkiem w każdej możliwej instytucji. Więc dość już strachu. Nie ukrywam, że przychodzi do mnie czasem taka prześmiewcza nieco myśl o tym, że kiedyś sama jakoby ściągnęłam na siebie te wszystkie cuda niewidy. Wszak gdzie najlepiej uczysz się odwagi, jak nie w sytuacjach trudnych i trudniejszych, czytaj w praktyce. I może niekoniecznie mam potrzebę cokolwiek z tego powtarzać, to jedno wiem na pewno. W pierwszej kolejności zawsze dobrze jest zadbać o swoje bezpieczeństwo. I tu mam na myśli bezpieczeństwo psychiczne. Bo jak ty rozchwiany, to ani sobie nie pomożesz, ani już tym bardziej innym. Za to zaszkodzisz na pewno. Spokój ma swój fundament w niepokoju, więc jesteś na dobrej drodze.
Warto jest w ciągu dnia być uważnym na siebie i otaczający cię świat, a następnie zacząć świadomie ze sobą rozmawiać. Świetnie sprawdzi się tutaj również dychotomia kontroli właśnie. Mam wpływ czy nie mam wpływu? Mam? No to wspaniale, biorę się do pracy. Nie mam? To nie skaczę już sobie po głowie. Jednym z głównych założeń filozofii stoicyzmu było i wciąż jest żyj w zgodzie z naturą. Ach, na ile to różnych sposobów można interpretować. Siedzę wczoraj na plaży, patrzę już którąś godzinę w morze i czuję, jakbym się z nim zestroiła. Od wielu lat regularnie medytuję, piszę dziennik, ćwiczę oddech, mówię wolno i nie za dużo. Cieszę się ze wszystkiego, czego jestem częścią i daję odejść temu, co ma odejść. Na ten przykład śmierć, którą ja nazywam oddaniem ciała, wszak wierzę w reinkarnację. Nie jest dla mnie czymś podłym, okrutnym. Nie uważam, że ktoś mi kogoś zabiera. Po prostu dana osoba dokończyła swoją własną misję i poszybowała dalej, a żywa zostanie tak długo, jak moja myśl o niej. Między innymi dlatego warto tworzyć. Patrz taki Picasso, Amy Winehouse czy Marek Aureliusz. Gdyby nie ich dokonania, to nawet nie wiedziałbyś, o kim mowa. Ten ostatni niewątpliwie jest jednym z najgłośniejszych filozofów stoickich, obok Zenona z Kition, którego to uważa się za założyciela, Seneki czy Epikteta, choć nie mniej znany jest również z bycia pisarzem, wszak jego dzieło Rozmyślania wydaje się być ponadczasowym. Jednakże Marek Aureliusz przede wszystkim był rzymskim cesarzem. Zastanów się, jak ty chcesz wzbogacać ten świat. Może masz coś wspaniałego do zaoferowania, a ciągle odkładasz to na nigdy. Natura jest dla mnie czymś, czego w ogóle nie pojmuję i nawet nie próbuję już tego zrobić. Po prostu ją akceptuję. I to działa, bo współpraca idzie nam naprawdę owocnie. A natura to nie tylko roślinność, to również pogoda, żywioły, ja, inni ludzie, zwierzęta czy najrozmaitsze insekty. Od kiedy biorę wszystko takim, jakim jest, Od wtedy jest we mnie więcej spokoju. Nie próbuję już zmieniać innych i tworzyć własne klony. Biorę takim, jakie jest. Słucham też własnych potrzeb, które nawet nie wiesz, jak często mnie zaskakują. Mam też dużo wyrozumiałości, jak dla siebie, tak i dla świata. Zmokłam wczoraj bardziej niż bardzo. I myślisz, że się tym przejęłam? Wcale. Czasem coś rozleję, czasem ktoś zajedzie mi drogę, czasem o czymś zapomnę, albo wpakuję się w tarapaty. Taka natura. Im bliżej ze sobą jesteś, im mniej zakłócasz siebie wszystkim, co możliwe, tym ciekawszą osobą się stajesz. I ostatnie, o czym warto wspomnieć, to niewątpliwie coś, co łączy stoicyzm z buddyzmem. Jest to zdanie, które nawet nie wiesz, jak często sama sobie powtarzam. Cokolwiek najgorszego się stanie, jestem na to gotowa. I świetnie sobie w tej sytuacji poradzę. Kiedyś bałam się, że pójdę do więzienia. To był mój największy życiowy strach. Nie wiem, za co miałabym się udać do tego przeuroczego miejsca, no ale taki był właśnie mój strach. Wiesz, jak dziś na to patrzę? To będę robić tam warsztaty medytacyjne. <laughs> Naprawdę tak właśnie o tym myślę. Spokój to takie miejsce wewnątrz, gdzie po prostu wiesz, że zawsze możesz na siebie liczyć. Wtedy puszczasz wszystko wolno. Ludzi, miejsca, sytuacje i rzeczy. Nie przywiązujesz się już chorobliwie do wszystkiego i dajesz życiu się dziać. Wtedy też zabierasz siebie w piękne miejsca nie po to, żeby uciec od siebie i świata, a po to, żeby jeszcze lepiej siebie usłyszeć. A wiedz, że melodia w tobie piękna. Może to dobry moment, żeby dać jej wybrzmieć. A zatem ja idę czerpać z tego przepięknego dnia, który właśnie wstaje. A tobie życzę samych wspaniałości, piękny człowieku, i do usłyszenia już niebawem w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!